Dzień dobry. O, jakie miłe towarzystwo, cześć! A to suczka jest, a to piesek, ojej! Co to za miłe towarzystwo, jak wy macie na imię? No, jak wy macie na imię, myszki? No, dopiero przyjechaliście, tak? Myszku, tak, dopiero przyjechaliśmy, nic nie wiemy o was. Ojej, jaka miła sunia tutaj jest. A ty jesteś czemu zdenerwowany? Nie trzeba się tak denerwować. No, przecież nie trzeba. No przecież nie, ojej, no tak, no właśnie, nie trzeba się denerwować. Oj, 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 tak, takie pyszczki przyjechały, bezimienne. Zaraz wam coś wymyślimy, moi drodzy. No tak. Piesek i sunia. Kochani, tak, razem przyjechaliście. Szukacie szczęścia? No tak, dobrze. Dobrze, pomożemy. Pomożemy, tak? <laughs> Pomożemy, no to kochani, tak. Moje takie pyszczki, tak. Słuchajcie, już szukamy domków. Pieski nie chodzące na smyczy, a co? Przecież widać, jakie są ryjki.